Czasami wydaje się, że aktywność paranormalna najczęściej podąża za tymi, którzy są na nią otwarci. Ten film wydaje się jednym z takich przykładów. Gdy grupa podczas swojej wyprawy spodziewała się być świadkiem czegoś niezwykłego i to, co udało im się uchwycić, zmrozi was do szpiku kości. Przesłany na YouTube przez Native Paranormal Seekers, znany z publikowania przerażających filmów o duchach, materiał ten został dokładnie sprawdzony przez grupę, aby upewnić się, że to, co zobaczyli, było prawdziwe. Film został nakręcony na cmentarzu w stanie Oregon. Podczas nagrania między grobami grupie udaje się zarejestrować bardzo upiorne dźwięki i da się zauważyć bardzo dziwną postać w kształcie nietoperza. Oprócz tego podczas nagrania w różnych momentach można dostrzec cieniste postacie czające się w pobliżu ekipy. Jednak te najbardziej mrożące krew w żyłach momenty mają się dopiero pojawić, podczas gdy jeden z nagrywających skupia się na nagrobkach, nagle tuż za drzewem pojawia się mglista biała postać, która przechodzi obok grobu i znika w ciemności. Zaskoczeni tym, co uchwycili kamerą, grupa wróciła później na cmentarz, próbując odtworzyć to ujęcie. Jednak bez względu na to, co próbowali, nie byli w stanie odtworzyć wcześniej zarejestrowanego materiału. Ten materiał przesłany na YouTube to kolejny przykład upiornych filmów o duchach, które ukazują się na cmentarzu. Spacerując między grobowcami i posągami w nocy, można uchwycić coś naprawdę przerażającego. W pewnym momencie filmu mężczyzna dostrzega przerażającą twarz, która patrzy na niego zza rogu. Gdy jednak zbliża się do tego miejsca, postać jakby znika. Po chwili znów widać tę samą twarz. Trwa to tak krótko, że z początku ekipa nie była w stanie tego zauważyć. Kontynuując poszukiwania, zbliżając się do dużych kamiennych krucyfiksów, nagle zauważają tajemniczy czarny kształt poruszający się przed jednym z grobów. Przestraszony mężczyzna szybko zaświeca latarką dookoła, sprawdzając, czy nie ma innych oznak ruchu. W końcu podchodzi do miejsca, w którym przed chwilą znajdowała się mroczna postać, ale nie jest w stanie jej już znaleźć. Wierząc, że ten cmentarz nawiedza duch, para łowców przygód ustawiło kamerę, aby zarejestrować jakieś zjawiska paranormalne i spróbować się z nim skontaktować.
Historia głosi, że kobieta o imieniu Mary Miller Jason, znana miejscowym jako Biała Czarownica, często pomagała leczyć chorych, dając im zioła i odprawiając egzorcyzmy. Zmarła w 1774 roku i od tego czasu odnotowano liczne przypadki pojawienia się jej ducha. Podobno jest równie życzliwa po śmierci jak za życia, a jej duch postanowił pozostać na cmentarzu, pilnując okolicznych mieszkańców. Klip zaczyna się od chodzenia po cmentarzu, a następnie koncentruje się na jednym z badaczy klęczącym przy grobie. Na nagraniu widać półprzezroczystą białą postać, która się do niego zbliża. Jej gesty są niejasne, ale wydaje się, jakby postać ta chciała pocieszyć mężczyznę. Chociaż nie wiadomo do końca, co dokładnie pokazuje ten film, to z pewnością wygląda na to, że jest na nim jakaś widmowa postać. Czy naprawdę może to być duch wiedźmy Mary? Ten przerażający film został nagrany na starym, opuszczonym cmentarzu pośrodku lasu, gdzieś w stanie Georgia. Jedna z kobiet próbuje nawiązać kontakt z duchami, jednak nie otrzymuje odpowiedzi na zadane przez nią pytania, dlatego kontynuuje poszukiwanie. Nagle tuż przed nią słyszy czyjeś kroki. Zaskoczona tym zaczyna świecić latarką. Kobieta obok wspomina, że podczas poprzedniej wizyty na cmentarzu ona w tym samym obszarze również słyszała kroki. Z lekkim przerażeniem kontynuują swoje poszukiwania. Gdy zbliżają się do innego grobu, jedna z nich dostrzega w krzakach dziwne światła. Żadna z kobiet jednak nic nie znalazła, dlatego postanawiają zapuścić się głębiej cmentarza. Ścieżka jest zarośnięta, a nagrobków jest niewiele, ale gdy zbliżają się do małej ceglanej konstrukcji, jeden z nich zauważa, że w pobliżu stoi ciemna postać, która patrzy prosto na nie. Na drugim klipie jedna z kobiet zauważa, jak coś się porusza. Przestraszone decydują się jak najszybciej opuścić cmentarz. Jednak gdy to robią, jedna z nich czuje, jak coś chwyta ją od tyłu. Niedługo potem druga kobieta upada na ziemię. Sądząc, że została popchnięta przez jakąś niewidzialną siłę, para pospiesznie wraca do swojego auta. Ten materiał został nakręcony na cmentarzu Evergreen w Jacksonville na Florydzie. Mężczyzna, idąc wzdłuż jednej ze ścieżek cmentarza, nagle słyszy cichy, piskliwy dźwięk, a wkrótce potem tępy jęk. Nie wiedząc, skąd one dochodzą, zaczyna iść w stronę dużego mauzoleum gdzieś na środku cmentarza i postanawia wejść do środka. Nagle słyszy pukanie, które brzmi, jakby dochodziło z wnętrza grobowca.
Pyta, czy ktoś tam jest, ale nikt mu nie odpowiada. Krążąc dookoła, kamera niechcący uchwyciła tajemniczą mgłę unoszącą się w powietrzu, a wkrótce potem słychać kolejne pukanie. Od razu stamtąd wychodzi i kontynuuje swoje badania. Nagle słyszy płacz dochodzący z góry, a następnie chłodny dźwięk pozytywki dla dzieci. Przestraszony szuka źródła tych dziwnych dźwięków. Nie mogąc ich zlokalizować, mężczyzna postanawia wrócić do mauzoleum i jeszcze raz ją zbadać. W pewnym momencie, gdy zaświeca latarką w stronę wejścia, zza rogu wyłania się przerażająca twarz. Jednak gdy tylko się do niej zbliża, twarz powoli się chowa. Nagle pozytywka znów zaczyna grać. Mężczyzna ma już dość i zaczyna biec w kierunku wyjścia do swojego samochodu. Przez jakiś czas jeździ w kółko, zanim zdaje sobie sprawę, że jest zamknięty na cmentarzu. Nie mając innego wyboru, dzwoni do dozorcy, który wysyła kogoś, aby otworzył bramę. W końcu udaje mu się opuścić to przerażające miejsce.